Polak na Krymie szczęście swe znalazł, w sercu polskiej pieśni, a w duszy Krymu blask.
Idziemy, kurwa! Czeka na
Morze na szybce sny o dziwnych krańcach, choć Polska daleko, myśli ciągle tam wracają.
Powoli pospacerujemy. Może powoli dojedziemy.
Привет, Польша!
No i odlicznie, pojechali. Witajcie kochani. Kolejny dzień, ale nie dzisiaj dzień bez pracy. Bez pracy, bez filmu, bez niczego. Krótka tylko wstawka, żeby was pozdrowić na ten nadchodzący weekend. Wiatrzysko, zimno, no wiecie. Nic tutaj się dzisiaj nie zgadza nam. Ale chciałem przy okazji wyjścia do kurnika pokazać wam, jakiego mam kabaczka dużego. Został się jeszcze o, z tamtego zbioru, nie? Ja to takich starych to za bardzo nie lubię, ale Liza coś tam zawsze z nich przygotowuje, czy dorzuca też do jedzenia, także nie ma problemu z tym, nie? Także tak to wygląda. A my idziemy do kur. I przy okazji zobaczymy, co tutaj się w gospodarstwie podziało od tego wiatru, jak tam nasz stoliczek, czy się nakrył, czy nie. Drzwi, wiatr mi tutaj zamyka, nie mogę wyjść. Taki okrutny dzisiaj wiatr był. No już teraz zelżał, kochani, ale już jest po godzinie osiemnastej trzydzieści, a osiemnastej trzydzieści to już się żadnej pracy nie zaczyna. I ręce marzną, samo to, że wystawiłem tutaj michę z jedzeniem dla kur. Ale kury trzeba iść przywitać, dać im ten deser. Może z tamtej strony nie wieje, skoro tutaj mi drzwi zamyka. Ja was witam serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj króciutko. E, pogadamy tylko sobie. Pozwiedzamy, co tu się dzieje. O, już widzę. Zobaczcie, jakbym nie postawił te narzędzia, to i tak je wiatr wy... Wiecie co. <laughs> Nie ma takiej siły. Gdzie by nie stały. Idziemy rzucić kurkom. Zimno, łapska, marzną. Słuchajcie, z tej strony może nie będzie tak wiało, bo... O, gałąź spadła, to już widzimy. Pierwsze, co się pojawiło. Miotła się przewróciła znowu. Z zakupów. Jakaś butelka wyleciała z mojego regału. <laughs> Leży. Stolik nie odfrunął.
Stolik nie odfrunął, proszę was. Wszystko jest elegancko. Nic mu, kochani, tutaj deszczyk nie zrobi. Uwierzcie. Żaden deszcz go tutaj nie ruszy. Jak ten lakier jest taki mocny, że nie ma szans. Jak woda się nie przebije, to nie ma szans. On będzie stał. Można go chować na zimę przecież. No dobra, idziemy do kur. Można go chować na zimę przecież. Żaden problem. On się wyciąga, podnosi, wysokość się reguluje. No wczoraj tak zakończyłem szybko, szybko, bo już naprawdę było roboty dużo przy nim. <laughs> Także jest ok. Deszcz go nie zje. Nie zje. Uwierzcie, że nie. A jak zje, to już mam wszystko przygotowane. Wyciąć kolejny krąg. To też nie będzie. No ale myślę, że nie będzie problemów. Och ty. Wszystko. Nie ma dzisiaj zbytnio. Co patrzysz tu? Nie ma tutaj. Przejdźmy się tu. O, zima! Zima, okrutna zima. Także nie ma co. Nawet tutaj dzisiaj to nie było nawet mowy, żebym tutaj coś zadziałał. Słuchajcie, tu jest stolik. Stolik jest o, bez zabezpieczenia, bez niczego. Zobaczcie, zobaczcie, tu jest stolik bez lakierowania, bez niczego. No, pociemniał, zniszczył się trochę, a wystarczy go tylko, e, proszę was, przejechać szlifierką, pomalować i dalej będzie stał. Cztery lata, on cztery lata w tym miejscu stoi na zimnie, na deszczu i tak dalej. Też z tej płyty jeszcze cieńszej. Także nie ma obaw, że tamten stolik szlak trafi. Dobra, tu nie ma co kombinować. Jakiegoś druta mi wywiał tu. Nie wiem, co to za drut. Uuu. Nie, okropnie jest dzisiaj. Wierzcie, że jest okropnie. Nie ma co tutaj żartować. Dobrze, nawet nie wyszedłem. Nie zmusiłem się wyjść dzisiaj na zewnątrz. Za cholerę. O, tutaj jest przyjemnie. Jak się z takiego mrozu przyjdzie, no. Ale za to się posiedzi w domu. Jakieś pomysły przyjdą. Nowe. Chodzimy. Nie ma nikogo. Przecież wszystkie. O, jednak ochłodzenie. Ochłodzenie w kurniku tu ma też swoje odwzorowanie. Mamy tylko raz, dwa, trzy. Trzy jajka. Bardzo dobrze. Są trzy, woda nie zamarzła. Jedzenie jest. Wszystko, wszystko na miejscu, kochani. Trzy jajka. No nie przejadamy i tak.
Jest dobrze. Wczoraj pięć, dzisiaj trzy, przedwczoraj chyba osiem, siedem, osiem. Uff. Jest dobrze. Także mamy jajeczka. Trzeba było zabrać, żeby nie rozgniotły w nocy, bo śpią na tych, w tych gniazdach. Czasami by mogli rozgnieść. No kury, trzeba poczekać jeszcze na ciepło. Co ja wam zrobię? Nic wam tutaj nie zrobię. Uff. Połóżmy nasze jajca na nowym stole. Czy ten lakier wysechł? A, wysechł, dobrze. Wysechł. Okej. Ja dzisiaj go schowam, bo ma być ten. Ma być e, śnieg, deszcz. Ale wysechł, pięknie. Mhm. Okej. No co, tam na ogród nie ma co chodzić. Zimnica, widzę, że nic nie zwiało mi z ogrodu, z ogródka. To, co ścieliłem, wszystko trzyma się, chociaż wiatr był dosyć spory. Berta pije zimną wodę. Jak ty możesz pić taką zimną wodę, koleżanko? <laughs> Idźmy z tej strony się przejść. Nie, nie, uciekam do domu. Przecież to jest... Dzisiaj jest zima totalnie. Jak wczoraj była zima, to dzisiaj jest bardziej zima. No w nocy nie było tak zimno, ale ten wiatr. Mm. Tu jest wszystko gitara. Gitara. Mówicie, żeby ten, stare. Tu nie ma praktycznie starych, wiecie. Jak już od poniedziałku będzie ciepło, to ja wszystko poobcinam. Obetnę te pelargonie po prostu, nie? Niech one się odbudują. A nie, z mrozu ja nie przypuszczam, żeby one wymarzły, nie? Na ten okres były przykryte największych mrozów, minus trzy stopnie. Także tak ze tak.
Ryb nie karmię już któryś dzień. Głodówka jest. Przed tarłem. No nie ma co tutaj. Nie ma co tutaj, kochani. Dzisiaj tu za bardzo spacerować. Nie chce się. Ręce w kieszeniach. Szafirki się bujają. Akurat po tych trzeba będzie tutaj wyjechać kosiarą też. Bo tu już potężnie zarosło z tej strony. Też zarasta, także czeka nas tutaj koszenie w trybie pilnym, ale to już w następnym tygodniu. Także moi drodzy, najprawdopodobniej zobaczymy się w niedzielę na live'ie o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam wszystkich na live'ika, a na kolejny film to pewnie będzie we wtorek, dlatego że jutro pogoda się za bardzo nie zmieni. No zresztą zobaczymy się, kiedy się zobaczymy, nie? Nie będziemy tutaj żadnych obiecanek. Wstajecie rano, jak macie dzwonek wciśnięty, to wyskoczy wam tam, że jest film. No, nie planuję w każdym bądź razie. Nic, naprawdę jest poważnie tam, poważnie się znosi. <laughs> Także ja wam zdrowia życzę, dużo słońca i ciepła. Przynajmniej w domu tego ciepła wam życzę. Trzymajcie się tam, do następnego, moi rodacy. Pa.